Siemano widzowie, tu Kubuś znowu i Dominik. Bo nagrywamy taki film zapasowy, chowany będzie
Taki film na jutro stawiany.
na jutro. No. Tak, jutro o godzinie trzynastej. Kurde, nie wywal mi tyle.
Halo! Jutro się widzimy w sumie z Kubą, może jutro coś dla was nagramy jeszcze.
E, no może Minecraft, ale...
Jezu, a to na playu, nie?
No, ale w to akurat nie wiem.
To kamerę będziemy trzymali, tylko nie trafka, będziemy tak. Uuu.
Nie, bo to sensu nie będzie miało. To sobie po prostu nagramy nasz ekran, co ja robię. Także, co? Gramy papier, kamień, nożyce? O, kto się pierwszy robi?
Yy, szuka, kto będzie szukał, ten będzie miał telefon i będzie szukał.
A, i zasada taka, nie, że ten, kto się chowie, to jest na niby taki crewmate, a ten to tam szuka, to jest taki impostor, nie?
Pa, dobra. To.
Dobra, gramy.
Dobra. Papier, kamień, nożyce.
Kamień, nożyce.
Dobra, ja się chowiem. Yy, liczysz, Kuba, każdy li do trzydziestu, bo tu jest mały wybór, wybór do trzydziestu.
No to ja liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy. Szukam! No to idziemy po niego. Idziemy po lamusa. Gdzieże się lamus schował? Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest? Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest? Tu jest!
Nie miałam się gdzie schować.
Poczekaj, to idziemy tam, ja ci dam kamerkę.
O kurde.
Znaczy telefon, nie, bo nagrywam to telefonem.
Myślałam, że będzie się tam schować, ale widzowie, no jak widzieliście, no.
No bo to jest kryjówka stulecia, nie? Ale zatrzymaj to tak, no, o nie tak. Nie, drugą stroną.
Siemano.
No tak. I teraz tam, odwróć się tam i liczysz, no.
I raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć i szukam! Gdzie będzie Kubuś? Kubuś Puchaty Games. Czy jak to tam?
Dla ciebie, Dominik, no co tak szybko?
<laughs> No światło było oświecone.
Nie. Ej, memik jakiś.
Ej, te początkowe rundy, te początkowe rundy były łatwe, teraz...
Ej, no ale czekajcie.
To, dobra, idź tam.
A teraz idziemy do piętnastu, bo to za, za długo czasu. Bo tak i tak się będzie so- gdzie schować.
No dobra.
Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, trzy, cztery, piętnaście. Szukam! Tu się nie schował. Tam się woda leje. Tu go nie ma. Tam go nie ma. To gdzie on poszedł? Tu go nie ma. To gdzie on? Nie, tu sprawdzam, to go nie będzie. To tu go nie będzie. Domin! Dobra, widzę cię, jesteś na górze. Zauważyłem cię już. Nie no, nie ma go tam, kurde. Ej, b, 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 b.
No do kogoś do pieca? Nie.
Ty, ty, coś mi tu nie gro.
Tu go nie ma, Kuba, ja.
No to Kaja. Nie gro się on na górę w los. Dominik, na górze się nie chowiemy, to złaź. Ja cię go będzie miał. To jest chwila, chwila, chwila. Coś mi tu śmierdzi. Ty jesteś głupi czy co? Jaki pantofel? No, co się stanęło?
A jeszcze specjalnie tata był w łazience, ja to wykorzystałem, żeby, żeby być dłuższą rundę.
Dobra, to masz tu kamerka i tak.
I co, ja widzowie, jak się... Napiszcie w komentarzach, jak, jak się schowałem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. Szukam! Kibel nie wyłączony, to tutaj nie ma, nie ma, dobra. To by była lamusowa ta kryjówka. Zobaczymy teraz tutaj.
Ale do woli.
No nie!
Tutaj jest Kubuś Puchatek. Jakie szybkie rundy. Przecież te drzwi widać. Widzowie, zobaczcie. Patrz jak te, te, te drzwi były tak widać. Widzowie.
No kurde!
Ej, wiem jak liczymy. Żeby się można było schować, nie?
No.
To patrz, to ten co... E, to robi po prostu tak, nie? Tak szuka, że... Tak. Kamerą tu i szukam. Dobra, no. To liczę do piętnastu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. O kurde, za dużo szukam! Ja pierdzielę, kilka, za dużo. Tu go nie ma. W łazience go chyba nie widzę.
Panie Goldenów, Marlboro i bracikowi Adamu.
Ale za drzwiami chyba bi... Nie, nie widzę. Tu nie widzę. Tu nie widzę. To gdzie widzę?
Za Goldeny za wagon wiela. Bracik pada do ci kurwa tyle było.
Ja, czy on się znowu zrejdżował?
Braci
I on się schował teraz na górę? Czy, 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 czy jestem w toalecie, tu go, tu, tu, i, i tu go nie ma. Rage quit? Ja, nie rage quit, nie rezygnuję. Czy ten jakaś wlazł tu po cichutku? Po cichutku czekaj mi tu wlazł. Co mi tu śmierdzi? Ale raczej chyba nie. Ja, Dominik, wyłaź z tej góry, bo tam nikt nie wejdzie.
albo, albo moja mama, nie? To jakby szła, moja mama stoła, a jak ja potem to ja to kurwa od siódmej rano do którejś godziny, a potem mama stoła.
Dobra, w sumie...
No kurwa, wiesz jak z tym, w tym kinie, tam z tymi kurwa babami niekiedy mi dupią, nie? Jak ja widział kurwa bracik go to tam wiesz, do bracika zawsze, nie?
Nie, tu nie będzie za choince.
A bracik tam kurwa wtedy, wtedy, wtedy wszystko znał, nie?
Fi? Co? Co? Co?
Ale tam, a tam była taką starszą mamę i mamę gadała, nie?
Nie, tu nie ma. Nie no.
Pani Krysiu, jak mi się kurwa pani synek podoba, to med, nie? A ja głupi, nie? No, kurwa,
Nie, tu go nie ma, no to gdzie on jest?
wyłaził do zawodowej, a ona mieszkała na hotelu i ten, nie?
Jakby on się schował na górze.
Ona nie roz mojej mamy, nie? Moja mama nie gadała się, nie lubi się z mamą, bo z mamą się gadała.
Ej, Dominik, ale na górze się nie chowiemy. Dam ci punkt, ale na górze się nie chowiemy. Ja, dobra.
Ja nie wiem, wtedy kurwa głupi, nie?
Ja zmemuję i się poddam, ale tylko raz. Dobra, poddaję się. Bo nie wiem, gdzie byłeś. Spotkamy się tam, gdzie zaczynamy. Jezu, nie wiem, gdzie on jest, no. Jeszcze jest nie ranek.
Ja pierdolę. Rage! Rage! Kurde, quit!
Czekaj, pokażę widzom, gdzie byłem.
Nie! Oni widzą. On był tam, w tamtym pomieszczeniu, tam.
Jeszcze trzymałem nogą drzwi, żeby coś widzieć w ogóle. Przecież to było ciężko. Nie.
To był taki rage. Jest, dobra, nie! Nie, nie!
Jeszcze.
Obiad się ma, ja lecę, elo.
E, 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 e. Poczekamy do czterdzieści. Dziewiąta czterdzieści pięć. No, dziewięć minut już nagrywałem. Fajnie. Dobra, damy mu do pięćdziesiąt. I idziemy szukać. Jak tam, Kubuś Puchatek? Gdzie ty jesteś? Powiedz mi, gdzie ty jesteś? Tu pod stolik. A sprawdzimy w komórce. Nikogo nie ma. W ogóle nie patrzcie na ten syf tam w tej komórce. Czemu tu zamknięte drzwi? Kuba, Kuba tu jest.
Nie.
Znalazłem go szybko. Je, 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 jest.
Chłopie, powycierane to.
Kuba, tu jest milion kryjówek, ale ci nie powiem jakich.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, szukam. Ach.
Na wesele, nie?
Jezus. Uuu, tatitek. Nie ma. Ja tu dumel.
Nie właśnie, bo tu mokro.
Nie, tu nie ma dumela. Ja pierdzielę, gdzie on zaś wlazł? Co, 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 co? Nie, tu go nie ma. Ja pierdzielę, no. Szukam w takich miejscach. No zaś. Zaraz mnie powie, jakie kryjówki nie wiem, gdzieś schować.
No. Jezu, to gdzie on wlazł znowu? Boże, Dominik! Jeszcze sprawdzę tu dla, dla pewności. Nigdzie tu by nie wlazł raczej. S G by tu mógł wejść. Nie, to znowu za. Ja poddam, no. On za wszystkie kryjówki nie, nie znam. Dobra, wyłaź już, bo ty znasz wszystkie kryjówki, a ja nie znam nic. Dominik! A dobra, wolę cię. No to co?
A nawet się poddajesz.
No ale ty znasz wszystkie kryjówki, a ja nic nie znam, to jest nie fair!
<laughs> Dobra, chodź. Pokażę ci, gdzie byłem.
Nie, nie, nie wiem, nie chcę wiedzieć.
Dobra.
No gdzie po, po prostu mi powiedz, gdzie byłeś.
Tam, gdzie się śmiałem się, tam, gdzie zawsze się wchodzi do mnie, jest przedpokój i się wychodzi, to byłem przy schodach. Okryty za taką szafką mini.
Nie, dobra.
Dobra, podpowiem ci, można się trochę w, w, w piwnicy szukać, chować. Dobra, idź się chować.
Nie, dobra.
Ostatni raz. Może kończymy film.
Nie, nie, ostatni raz, bo... A ten chowany to po prostu... Mam rage'a, mam rage'a, my tam leżymy.
Dobra, dodaj ten telefon.
Nie, nie. Mm, no to...
No to...
No to, no to koniec.
Daj ten.
Elo.